Program dostępny także w Polsat Box Go.
To, co się naprawdę nie istnieje, więc nie warto
Panowie, to jest jakaś pomyłka!
Cześć, Killer.
Tylko
Nigdy nikogo nie zabiłem.
Będzie co ma być.
Siara porwał killera. Chce wojny? To będzie ją miał.
Killer we wtorek o 21:00.
Co się dzieje, Matt? W co się wplątałeś? Diabeł buduje swoją armię. A czy ten diabeł ma imię? Nadlatują.
Max Payne w środę o 21:00.
Siostra? Nie, moja była. Nigdy więcej związku. Chodzi ci wyłącznie o seks? Bez związku? Co my wyprawiamy? Nie wiem. Interesy z tobą to przyjemność.
To tylko seks. W czwartek o 21:00.
Byłeś ich pierwszym agentem. Wszystko zaczęło się od ciebie. Bourne nas wykiwał. Wiecie, z kim macie do czynienia? To Jason Bourne, najgroźniejszy przeciwnik, z jakim się mierzyliście. Coś mi zrobili. Chcę wiedzieć, co.
Ultimatum Bourne'a w piątek o 21:00. Bezwzględny mafiozo wypowiada vendetę byłemu agentowi FBI.
Jakim cudem przeżył? 50 kawałków na łebka. Drugie tyle dla tego, kto go zabije.
Punisher w sobotę o 21:00.
Stavros powróci. Chcemy go żywego. Dla mnie to sprawa osobista.
Emerytowani agenci wywiadu wyrównują rachunki. Mickey Rourke, Dennis Rodman i Jean-Claude Van Damme. Ryzykanci. W niedzielę o 21:00.
Nie miałem na nic sił. Byłem ciągle zmęczony. Okazało się, że to problem z wątrobą.
Niemal co trzeci Polak ma stłuszczenie wątroby, co może prowadzić do zapalenia. OptiHepan to pierwszy taki lek dostępny bez recepty z najwyższą dawką ornityny. OptiHepan usuwa toksyny, poprawia funkcję wątroby i jest skuteczny w różnych jej schorzeniach.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Masz często parcie na pęcherz? Zarówno w dzień, jak i w nocy.
Niepokoisz się o poziom testosteronu.
W przypadku problemów z prostatą i poziomem testosteronu mężczyźni często nie wiedzą, który preparat wybrać. Przetestowałem wiele i polecam Duomen Prostatum o podwójnym działaniu.
Duomen nie tylko wspiera pracę prostaty, ale też prawidłowy poziom testosteronu. Duomen. Prosto i po męsku.
Moje jelita są w rozsypce. Ciągłe bóle brzucha, wzdęcia, nawracające biegunki lub zaparcia, a próbowałam już wszystkiego.
Przy chorobach jelit lekarze wspomagająco zalecają kwas masłowy. Jelita potrzebują odżywienia. Dlatego polecam Ibesan Maślan Forte z podwójną dawką maślanu sodu. Ibesan Maślan Forte wspomaga regenerację uszkodzonych jelit, odżywia i odbudowuje ich mikroflorę. Obserwuję znaczącą poprawę u moich pacjentów. Ibesan Maślan Forte. Twoje jelita będą Ci wdzięczne.
Kiedyś miałam niepohamowany apetyt na słodycze i częste napady głodu. Ale to już za mną. Od kiedy biorę Trisulin, mam mniejszy apetyt na słodkie. Przestałam podjadać i co najważniejsze, kontroluję poziom glukozy we krwi oraz moją insulinooporność.
Trisulin to aż 3 naturalne ekstrakty dla wsparcia metabolizmu glukozy i utrzymania wagi.
Trisulin i cukier w normie.
Brakuje Ci sił po posiłku? Sięgnij po Trisulin Energy Plus.
Ostatnio zauważyłam na mojej skórze kilka włókniaków. Na szyi odstaje i drażni, pod biustem, a nawet pod pachą. Czy można się ich pozbyć samodzielnie?
Tak. W aptece dostępne są plastry Fibrocontrol do samodzielnego i bezbolesnego usuwania włókniaków. To proste i skuteczne, a efekt widać już po 6 dniach. Fibrocontrol. Gładka skóra bez włókniaków.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Coraz częściej mam problem z czytaniem nawet dużej czcionki.
Obraz jest niewyraźny, oczy zachodzą mgłą, prowadzenie samochodu też bywa uciążliwe.
To nie mgła. To mogą być pierwsze objawy mętniejącej soczewki, które nasilają się wraz z wiekiem.
Stosuj Vedixin Zmętnienie. Specjalistyczne krople do oczu, które ograniczają powstawanie zmętnień soczewki. A na zespół suchego oka Vedixin Intense. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Już ledwo patrzę na oczy. Są takie zaczerwienione.
Po basenie moje oczy są podrażnione.
Jeszcze parę stron i idę spać.
Podrażnione oczy? Sięgnij po sterylne krople Wizik. Czerwony Wizik łagodzi podrażnienia, zmniejsza zaczerwienienie, przynosząc ulgę oczom. Wizik może być stosowany nawet 12 miesięcy po otwarciu.
Wizik. Na ratunek podrażnionym oczom.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Nadwrażliwość zębów to dyskomfort, takie przeszywające odczucie po spożyciu czegoś gorącego albo zimnego. Pacjentom, którzy cierpią na nadwrażliwość zębów, polecam pastę Lacalut Sensitive. Chroni przed nadwrażliwością zębów, zamykając kanaliki zębinowe. Lacalut Sensitive działa łagodząco na dziąsła i chroni przed próchnicą. Moi pacjenci czują różnicę. Lacalut Sensitive, specjalista od wrażliwych zębów.
Masz na swoich barkach duży ciężar, ale ból ci doskwiera? Wypróbuj Dolgit, ten żółty krem z apteki. Krem Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po 15 minutach, dokładnie w miejscu bólu. Dolgit, twój ekspert od bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Krem Dolgit dostępny również w opakowaniu ekonomicznym.
Pani doktor, ja już boję się myć zęby. Za każdym razem podrażnione dziąsła i krew na szczoteczce.
To mogą być początki paradontozy. Polecam pastę Lacalut Active Ale Plus o wyższej zawartości składników aktywnych. Chroni przed krwawieniem dziąseł, paradontozą i wzmacnia szkliwo. Obserwuję bardzo dobre efekty u moich pacjentów, a to ważna rekomendacja. Pasta dostępna tylko w aptece. Lacalut Active Plus. Zaufaj mu tak, jak 95% pacjentów.
Dla wszystkich, którym upały odbierają energię i dla tych, którzy chcą nawodnić organizm. Dla wszystkich, którzy szukają orzeźwienia. Litorsal uzupełnia płyny, gasi pragnienie i utrzymuje właściwy poziom elektrolitów nie tylko w upalne dni. Litorsal, numer 1 wśród elektrolitów. Spragniony? Uzupełnij płyny z napojem Litorsal Nawodnienie. 3 owocowe smaki i tylko 20 kalorii w butelce. Litorsal, poczuj moc nawodnienia.
Czasem moje nogi i mięśnie nie wytrzymywały tempa. Kończyło się uciążliwymi skurczami nie tylko w dzień, ale też w nocy. I to uczucie ciężkości nóg. Polecono mi Zdrovit Skurcz Plus, bo to jedyny preparat, który oprócz wysokiej dawki magnezu na prawidłową pracę mięśni, dodatkowo zawiera ruszczyk na lekkie nogi i krążenie. Zdrovit Skurcz Plus to jedyny produkt, po którym nie mam skurczów. Zdrovit Skurcz, marka numer 1 na skurcze.